Witam, proszę Państwa, pozdrawiam, to znowu ja, Filipek. To jest zakapturzony, czapkę sobie poprawię, bo widzę, że skrzywiony daszek. Czapka typu Helikontex, tak się prezentuje mój szałas. Nie wiem, czy Państwo widzicie, już kamerka jest zwrócona na mnie. Piję herbatę za Wasze zdrowie, za to, że macie siłę mnie oglądać. Pyszna. Tylko mogłem bardziej podgrzać sobie. Chciałem Państwu podziękować za to, że mnie oglądacie. Jak już wspominałem moją historię, to może źle się wyraziłem historię życia. Byłem na odwyku narkotykowym. Miałem próbę samobójczą na koncie. Mimo to dążę do tego, żeby realizować swoje marzenia, pasje. Wiem, że moja świętej pamięci babcia, gdyby żyła, byłaby ze mnie dumna. Wiem, że patrzy teraz na mnie z góry i jest zadowolona, że nie szlajam się, że tak za przeproszeniem tak powiem po młodzieżowemu, po melinach, nie piję, nie biorę narkotyków, tylko zajmuję się leśnictwem. Tu jest taka belka właśnie, jak pokazywałem. Teraz sobie bym odpalił papieroska. Wstrzymam na chwilę nagrywanie. Jak już wspominałem na wcześniejszym filmiku, przepraszam, mam skrzywioną przegrodę nosową. Palę papierosy, to taki mój nałóg. Dziadek do mnie powiedział, jak ty możesz na smołę wąchać? No w sumie dziadek ma rację. Dusi czasami z rana. Wiadomo, jak człowiek się nauczy palić, już musi palić. Ogólnie w tych rejonach, gdzie teraz jestem, znalazłem żeberko. Kiedyś znalazłem taką czaszkę z kręgosłupem, ale niestety musiałem wyrzucić, gdyż robaki wyłaziły, nie dało się wytępić w każdym bądź razie. Ogólnie zginęły mi rogi jelenia, aż bardzo żałuję, bo chciałem dać pani Ani z biblioteki za książkę Na Zachodzie bez zmian. Polecam tą książkę, aktualnie czytam Górsaje, Zapomniany Żołnierz. Przeczytałem też Karbale Grzegorza Kaliciaka, ostatnio Ruch Azowski. Wiadomo, pułku Azow na Ukrainie. No tu mi torbę zaraz podwie. I dziękuję, proszę Państwa. Ja to dorzucę do ogniska. Łyk herbatki za Wasze zdrowie. Do dna wypite. I pozdrawiam. Filip Pietowski, dziękuję za oglądalność. Pozdrawiam.